Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie panienki na moim kanale. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Położymy karty na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla Was, yy, moi drodzy. Talia, której używamy, to jest Slavic Legends Tarot. Tak wygląda opakowanie, gdyby ktoś był zainteresowany. I na samym wstępie jeszcze chcę Wam powiedzieć, e, mówię to przy wszystkich znakach, więc kto słuchał, e, jeszcze innych czytań, to pewnie już to słyszał. E, jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem rocznym, proszę, e, pisać na maila i tam się zgłaszać. W tym roku mam pewien limit osób, które mogę przyjąć i nie będę go przekraczać, dlatego mm, troszeczkę jest tak, że kto pierwszy, ten lepszy, więc zapraszam. Można się zapisywać. E, przechodzimy do czytania. Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak, kochani, kończycie ten rok? Mam nadzieję, że był dla Was dobry, a kolejny będzie jeszcze lepszy. A jeżeli dobry nie był, to że to już jest koniec jakiejś gorszej passy i że teraz będzie tylko lepiej. Najwyższe istnienie. Proszę o przekaz dla osób spod znaku Panny, dla tych księżycowych, słonecznych i ascendentalnych panien na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ten miesiąc dla Was to jest piątka mieczy. Pokazuje, no, walkę i determinację bardzo dużą. Mm. Chęć też wyjaśnienia i sprostowania często w piątce mieczy jest zawarta. A Wy jak się pokazujecie? Jako czwórka mieczy. No to tak jakbyście może nie chcieli podchodzić do jakiejś konfrontacji, jakbyście nie chcieli o coś zawalczyć, jakbyście nie chcieli czegoś wyjaśnić. Hmm. Dobra, położymy więcej kart, zobaczymy, co więcej one nam pokażą. W głowie jest dziesiątka buław. Duże zmęczenie, albo jakbyście uznali, że to koniec, że coś nie jest warte tego, żeby to dokończyć, żeby to wyjaśnić, że, że to jest jakby przeszłość. Tak ja to czuję, wiecie, że, że, że coś możecie pojmować jako przeszłość. E, zaraz to wyjaśnimy, zobaczymy, co ja tutaj widzę. W podstawie jest Królowa Mieczy. No, czyli jest tutaj konieczność i, i pewnej szczerości, wyjaśnienia spraw, wyjaśnienia tego z samym sobą i z drugą osobą. Taka szczerość i, i otwartość i, i też przenikliwość jest w Królowej Mieczy. Odwaga do tego, żeby mówić rzeczy niewygodne, żeby patrzeć w niewygodnym kierunku.
Pokazuje się też w ogóle kwestia zdrowia. I to tak jakby ktoś o zdrowie nie chciał zadbać, pomimo że ewidentnie widzi, że coś jest nie tak. No i co ja mam tutaj powiedzieć? <laughs> Co, jak, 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 jak matka wam powiem, no komu ma zależeć, wam czy mi? <laughs> Więc e, słuchajcie, jeżeli naprawdę czujecie, że coś jest nie tak i odwlekacie pójście do lekarza, bo nie wiem, nie wiem dlaczego, no niektórzy nie lubią, ja to rozumiem, ja też nie lubię. Tym bardziej, jeżeli człowiek przeszedł trochę, nie wiem, zabiegów, hospitalizacji em, lub kiedy zgłaszał się do specjalisty i tam rozkładano ręce i, i nie było żadnej pomocy, i nie było żadnych badań i tak dalej, co jest częste. Więc ja rozumiem, e, rozumiem niechęć, ale tutaj te karty pokazują, że naprawdę komuś może być już ciężko. I to nie jest czas, żeby to odkładać. Jeżeli czujecie, że coś jest nie tak i to już od dłuższego czasu jest coraz gorzej, bardzo Was proszę, idźcie do lekarza, bo może da się jakby to cofnąć. A jeżeli słuchają mnie osoby, które jakoś przewlekle chorują, i to też jest częste u, u takich osób, mają, mają nawrót, yy, mają gorszy czas yy, i, i nie chcą ruszać tematu, udając, że tego nie ma. No to słuchajcie, no nie da się, w końcu trzeba zaakceptować to. Ja rozumiem, że jest to bardzo trudna sytuacja, przewlekła choroba, ale, no ale, ale, ale nie można udawać, że, że, się, że samo przejdzie, bo dobrze wiecie, że samo nie przejdzie. To nie jest katar, no nie? Dlatego bardzo bym Was tutaj prosiła, żebyście mm, o siebie zadbali, ale też pewne sprawy doprowadzili do końca, chociaż widzę, że nie bardzo jakby chcecie, albo nie bardzo czujecie, że macie na to siłę, albo że macie jakikolwiek wpływ na to, co jest nieprawdą, bo tutaj jest Królowa Mieczy i Piątka Mieczy, czyli tak naprawdę macie bardzo duży wpływ. Tylko no, z jakiegoś powodu może niektórym brakuje słów, może niektórzy że nie wiedzą, od której strony zacząć. Co odchodzi do przeszłości? Siedem denarów. Co nowego przychodzi? Osiem denarów. No i dobra. Dobrze, dobrze, pogadałam, pogadałam, ale dalej rozkład y, idzie w dobrym kierunku. Czyli no już koniec zwlekania, czyli koniec siedzenia z założonymi rękami albo czekania, że coś samo minie, albo że coś samo przejdzie. Koniec też odwracania wzroku od problemu. Zajmujecie się tymi tematami, rozwiązujecie problemy. One mogą trwać nawet bardzo, bardzo długo. Um, Ale, ale koniec jest takiej też ewaluacji, oceniania tego, czy to dobrze, czy niedobrze, co to dalej będzie z tego. Jakbyście już pewien, jakby jakiś werdykt zapadł w danej sprawie i konkluzja z tego jest taka, że trzeba działać, że trzeba zrobić to, to i to. Trzeba takie rutyny, takie nawyki, takie zmiany wprowadzić. I będziecie działać w tym obszarze. No ta czwórka mieczy pokazuje, że może troszeczkę niechętnie, ale skoro osiem denarów przychodzi do waszego życia, to raczej nie będziecie mieli zbyt dużego wyboru. Trzeba będzie to zrobić. Po prostu trzeba będzie się tym zająć, trzeba będzie wykonać tą pracę. Wyzwaniem w tym czasie dla panny może być paź mieczy. Nie chcecie się kłócić, to widać ewidentnie, że nie chcecie się kłócić, że nie chcecie dyskutować z osobą niedojrzałą. Um, Możliwe, że to jest wasza, wasz brak doświadczenia w czymś, który trochę was paraliżuje. Może włączył się wewnętrzny krytyk i dlatego postęp jest trudny, bo sami sabotujecie swoje działania. Nie jesteście dla siebie życzliwi, jesteście dla siebie nieżyczliwi, <laughs> jesteście dla siebie zbyt krytyczni. Ta krytyka przestała być konstruktywna, ona przestała spełniać swoją funkcję, działa paraliżująco i zniechęcająco. Jeżeli tak by było, no to bardzo proszę Państwa o więcej wyrozumiałości i życzliwości dla samych siebie, bo życie i tak jest wystarczająco niemiłe, żebyście jeszcze wy dla siebie niemili byli. No ale może być też tak, że po prostu macie do czynienia z osobą, która nie kuma. <laughs> Nie kuma, nie słyszy, nie rozumie, kłóci się, nie ma wiedzy, nie ma doświadczenia, a i tak dalej dyskutuje, co może was po prostu doprowadzać do szewskiej pasji. No bo, bo ktoś nie wie, ewidentnie nie wie, o czym mówi. I wy już tak machacie ręką, mówicie, o Jezu, dobra, już skończ, skończ, bo to jest bez sensu, co ty <laughs> mówisz. W podstawie jest królowa mieczy, czyli mamy tutaj dwie postaci, jedną bardzo początkującą, mało doświadczoną i drugą doświadczoną, która albo zjadła na tym zęby, albo już, no, no może nie aż tak, ale, ale no jest doświadczona, może wiekiem, może stażem, może e, właśnie doświadczeniami e, w, w danym obszarze. E, no i, i, i może być problem z takim e, przyswojeniem wiedzy od tej osoby, um, otwarciem się na to, co ona mówi. W drugą stronę wy możecie mieć problem z dotarciem do osoby, która właśnie nie chce słuchać, nie rozumie, myśli, że pozjadała wszystkie rozumy, a nie wie nic. No to tak też może być. Um, no odpowiedź na to wyzwanie, no król kielichów, tu trzeba wyrozumiałości, tu trzeba e, współczucia e, dla tej postaci. Um, cierpliwości, łagodności dla siebie. Wyrozumiałości dla siebie, wyrozumiałości dla innych.
Jak tam z wyrozumiałością u Was, drogie panny, powiedzcie. To może być też taka sytuacja, że patrzycie, że ktoś naprawdę popełnia kardynalne błędy. Chcielibyście ustrzec tę osobę. Tu jest giermek mieczy, to może być wasze dziecko, nie musi. To może być wasz uczeń, to może być um, w jakimkolwiek sensie jakiś podopieczny wasz. No i, i, i możecie czuć bardzo dużo niezgody w sobie na to, że ta osoba nie daje sobie pomóc. I tu trochę jest tak, że y, <laughs> musicie jej powiedzieć, tak jak ja na początku, <laughs> komu ma zależeć, mi czy tobie, <laughs> no nie? Y, więc, y, więc, więc komu, komu ma zależeć? A jeżeli mamy tutaj taką kanapeczkę, y, czyli że wy też w swoim życiu zaniedbujecie coś, ktoś mówi, nie wiem, tato, nie pal tych fajek, bo już widać, że ci to bokiem wychodzi. Albo, nie wiem, zacznij się ruszać, czy tam cokolwiek. I jest jakaś osoba, która wam y, mówi i wy też nie słuchacie, nie dopuszczacie do siebie. I potem mamy kolejny w matrioszce <laughs> poziom wtajemniczenia, czyli wasza latorośl też nie słucha tego, co mówicie, no to macie odpowiedź dlaczego. Ma taki wzorzec. Od was. Od was ma taki wzorzec, że nie rozwiązujecie własnych problemów, nie dbacie o swoje sprawy i oni na to patrzą i oni też będą stawać okoniem uparcie, czekać, aż samo przejdzie, aż minie, zamiast to rozwiązać. To może być taki dosyć autorefleksyjny miesiąc pod tym względem. I to pytanie, czy odważycie się zrobić coś bardzo tutaj, no takiego, no niewygodnego dla siebie, aczkolwiek to jest dobre, wiecie, no jak, jak oczyszczenie rany, żeby się dobrze zabliźniła, zagoiła. Um, dołożymy karty do tego, no jakiegoś uparstwa, jakiejś takiej niewygody. Piątka kielichów to jest, no to jest jakby konieczność yy, zmierzenia się z rozczarowaniem, że w ogóle nie byliście może przygotowani na to, że będzie trudno, yy, że nie pójdzie coś po waszej myśli. Yy, Wieża i piątka kielichów to jest tak, że wy, wy myśleliście, że będzie zupełnie inaczej. Jakbyście budowali, nie wiem, jakiś plan, życie, budowali jak, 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 jakiś scenariusz, planowali coś, działali w danym obszarze mm, i byli przygotowani tylko na jeden scenariusz, a to zupełnie inaczej się potoczyło.
To jest szok i jest też takie rozczarowanie, jakoby tylko ta jedna, jeden scenariusz, który mieliście w głowie, jakoby tylko on był y, dobry. Wszystko inne, no to jest y, rozczarowujące, nie, złe, nie takie, jakie być powinno. Tutaj trzeba otworzyć się na to, że y, potoczyło się inaczej i może to też dobrze. I może to też dobrze. Czwórka buław pokazuje, że dobrze, że to wszystko może bardzo dobrze się zakończyć, nawet jeżeli teraz wy stawiacie na tym krzyżyk i nie macie w ogóle wiary w ten temat. Nawet jeżeli to jakby wykracza poza wasz światopogląd yy, yy, i, to, i mocno się z nim kłóci. Czy to są wybory, nie wiem, waszego dziecka, czy to jest yy, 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 takie poczucie, że nie tak miało być, nie tak miało potoczyć się moje małżeństwo, nie tak miało potoczyć się moje życie zawodowe, nie, nie, nie tak miałem, miałam się czuć, ja miałem być zdrowy, nie wiem, dbałem o siebie, a zachorowałem, no nie? Te karty pokazują, że to wszystko może potoczyć się jeszcze dobrze, jeszcze dobrze się zakończyć, o ile nastąpi akceptacja i wyrozumiałość i zgoda na to. Trzeba się jakby wewnętrznie pogodzić, przestać kopać się z koniem i zacząć wprowadzać takie działania, które przybliżą Was do najlepszego możliwego rezultatu. Co jest siłą Waszą największą? Arcykapłanka. W co kierować tę arcykapłankę? W dwójkę mieczy. Dwie dwójki, więc po pierwsze partnerstwo um, i taka wymiana informacji z osobami e, mądrymi, doświadczonymi, um, zachowanie pewnych rzeczy dla siebie też. Zachowanie pewnej wiedzy dla siebie z taką dojrzałą mądrością, którą wyraża się, którą odznacza się arcykapłanka, że nawet jeżeli ja to teraz komuś powiem, to to i tak odbije się od ściany, ta osoba jeszcze nie jest na to gotowa, ona sama musi się tego nauczyć, ona sama musi to przeżyć. Niektóre rzeczy biorą się po prostu z doświadczenia i nie da się tego przekazać. Ktoś na własnej skórze musi czegoś doświadczyć. Więc nie mówimy, nie komentujemy, chociaż widzimy, do czego coś prowadzi, no to musimy na spokojnie pogodzić się z tym faktem. Jest tutaj też taka cicha, pokorna zgoda i akceptacja na coś, że czegoś nie ma, że czegoś nie można, że mm, lepszy czas na to przyjdzie, że pomimo starań i zaangażowania jeszcze nie udało się czegoś zrealizować. I taki spokój ducha, spokój umysłu potrzebny jest, pewien taki reset. Um, reset, ale chodzi mi tutaj raczej o taką, um, taki urlop od um, ocen i frustracji. Bardzo pomocna tutaj może być dojrzała kobieta, Mądra, dojrzała, starsza wiekiem kobieta, która pomoże podjąć Wam decyzję. Jest tutaj pokazana prawniczka, adwokat, mecenas, jakaś osoba z urzędu, jakaś osoba też obcykana w temacie, która też już jakoś to przeszła. Przeszła to, ma taki insight, taki um, wgląd, um, jak, jak to powiedzieć? <laughs> No taki wgląd um, w sprawę, dlatego że była w tym, była w to zaangażowana, sama coś przeszła. Raczej kobieta tu się pokazuje. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie działo się. dziesięć mieczy. No jest tutaj biała flaga i akt kapitulacji. Mamy już dwie dziesiątki. Te końce, te końce są najlepszym rozwiązaniem. Odpuścić też są związane w pewnym sensie z godnością. Odpuścić coś, zostawić w tym momencie, uznać, że może, może tutaj nie mam na coś wpływu takiego, jaki może bym chciał czy chciała. To jest jakiś przejaw godności. Dla własnego zdrowia, dla własnego dobra, dla godności, poczucia własnej godności i poczucia własnej wartości takiego zdrowego. Coś kończycie, z czegoś rezygnujecie. Chciałabym doprecyzować, co takiego kończycie. Nie wiem, czy uda mi się. Sześć kielichów to są jakieś konflikty relacyjne, byłe partnerstwa, sprawy związane z rodzeństwem, sprawy związane z rodziną, to może być zadowalanie rodziny, to może być walka z rodziną i próba wyszarpania od członka rodziny czegoś, żeby zrozumiał, żeby usłyszał, próba zmiany, naprawienia kogoś, albo yy, odzyskania kogoś, albo usprawiedliwienia, albo ukrycia też e, jakiegoś problemu e, rodzinnego, który mamy. Mm, Takie trzymanie tego pod dywanem, żeby tylko się nie wydało, ale to z drugiej strony mm, uniemożliwia rozwiązanie problemu, bo on musi zostać wyeksponowany, wszyscy muszą e, uczestnicy zobaczyć, w czym jest problem. Musimy umieć mówić o tym otwarcie i głośno, żeby ten problem rozwiązać. Im dłużej on będzie ukryty, im dłużej będziemy w sobie trzymać rzeczy, ale nie mówić o nim, nie o nich nie konfrontować tego, tym dłużej to będzie nierozwiązane.
Co może zaskoczyć w sposób pozytywny w tym miesiącu? Królowa kielichów i tu mamy partnerkę dla tego króla kielichów. Bardzo ona ma taką smutną twarz, jak patrzę na tą, tą kartę. Chociaż nie, no ja tu widzę smutek <laughs> jednak, bo chwilę się zastanowiłam, co ja tu widzę i widzę tu smutek. Tak jak przy tym, przy tym królu kielichów widzę bardziej jakąś taką, nawet bym powiedziała, surowość i determinację. Cóż, może, może to dlatego, że nie ma źrenic i dlatego tak dziwnie wygląda ta... Um, chyba nie widać. Tak, tak dziwnie wygląda ta twarz. No to ta jest dosyć smutna, ale dobra, nieważne. Co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że mamy tutaj partnerstwo, jakieś zrozumienie, jakieś porozumienie. I tak, czy, czy my mówimy tutaj o partnerstwie takim małżeńskim, nie wiem, romantycznym, czy my mówimy tutaj po prostu o takim porozumieniu, że, odnajdu- że staje na waszej drodze osoba, która rozumie tą sytuację i jest w stanie pomóc. I jest to znowu królowa kielichów, więc to znowu jest kobieta. Jest tutaj bardzo dużo takich wspierających kobiet, pomocnych kobiet. Ale to też może być właśnie porozumienie albo zakończenie jakichś waśni i sporów rodzinno-relacyjnych, partnerskich. Niespodziewane pojednanie, niespodziewane jakieś porozumienie, niespodziewane uznanie swojej odpowiedzialności przez kogoś. Tutaj też może się pojawić. Może bardzo Was pozytywnie zaskoczyć osoba z trygonu wodnego, rak, skorpion albo ryby. Mm. Mhm. Jeszcze mam ochotę dołożyć kartę, bo coś, coś, coś tutaj jest takiego. Sześć mieczy, tak, tu jest... Jeżeli mieliście takie nawracające myśli na temat kogoś, czegoś, wspomnienia, frustrację wewnętrzną, coś tam przeżywaliście, o coś się martwiliście, coś było jakby ciąg-, ciągle z tyłu głowy, albo ciągle nawracał jakiś temat, albo ktoś to przynosił, przypominał. To może być tak, że, że, że w tym grudniu właśnie już jest koniec tego. To nie będzie częścią waszej codzienności. Jest tutaj niespodziewany przyjazd, odwiedziny jakiejś kobiety. Może ktoś was zaprosić, żebyście przyjechali do nich. No i na zakończeniu tego czytania, tego miesiąca pokazuje się siedem kielichów. Siedem kielichów.
Trochę jakby te karty mówiły, no zobacz, to teraz zobacz, ile jest możliwości teraz przed tobą. Trzeba tylko wybrać, trzeba tylko na coś się zdecydować. Na spodzie talii jest arcykapłan, paź kielichów i rycerz mieczy. Znowu jest paź pokazany, do tej całej świty mieczowej dołączył rycerz. No jest, słuchajcie, tutaj jest y, przez jakby wyższą instancję zweryfikowanie tego, co mówi ktoś niedoświadczony, może bez wiedzy, jakby wyższe prawo interweniowało. I to możemy symbolicznie rozumieć, możemy rozumieć dosłownie. Możemy spojrzeć na to, że jakby rodzic interweniuje w sprawie dziecka, ale tak skutecznie, prawda? Eee, może tutaj e, przychodzi taka konkluzja, że no z czymś większym ode mnie nie mogę moim małym tutaj mieczykiem walczyć, e, moim widzimisię nie mogę ty- z tym walczyć, muszę uznać wyższość tego. Na przykład owej wspomnianej przewlekłej choroby, muszę uznać wyższość tego. Po prostu to jest i jakby to już należy odhaczyć, w ogóle skreślić z listy, że my nad tym się nie zastanawiamy, a dlaczego, Jezu, a za co, za jakie grzechy, tylko że to jest. I teraz dobra, skoro to jest, to co robimy? Coś jest ewidentnie, tak jakby te karty mówią, coś już jest, nie zmienisz tego, jest jak jest. Pytanie teraz, pewne decyzje zostały podjęte. Pytanie, co teraz zrobimy? Dołożę jeszcze jedną kartę radę, bo myślę, że jest to tego rodzaju czytanie, żeby się przydało. Rada. Mak, działaj. Wiecie, co robić, boicie się tylko to zrobić. W wielu sytuacjach albo boicie się, albo odwlekacie, albo e, nie wiem, udajecie przed sobą, że to zrobiliście, a wcale nie zrobiliście, e, albo robicie to na pokaz dla kogoś, żeby ktoś się odczepił, nie robicie tego dla siebie, tak naprawdę z takiej e, chęci na przykład właśnie wyzdrowienia albo rozwiązania jakiegoś problemu. Ale w każdym razie wiecie, co trzeba zrobić i macie ku temu y, zdolności, predyspozycje, wszelkie narzędzia potrzebne. No właśnie, wszelkie narzędzia, a jednak e, karty pokazują, że najważniejszy jest ten mental i najważniejsze jest to, czy ja jestem w pokoju z tym, co się dzieje. Czy ja walczę z tym, nie akceptuję, odgrażam się e, i czekam, aż w końcu ten zły los minie, bo on przecież mi się nie należy, mi się należy coś lepszego. Czy po prostu zaakceptuję, jest jak jest. Przydarzyło się to, to, to i to, nie ma w ogóle sensu rozkminiać tego. Dlaczego, po co, jak to i czy to sprawiedliwe.
Pewnie niektóre rzeczy sprawiedliwe, a niektóre nie. Takie jest życie, no nie? Ale pytanie, co my teraz z tym robimy? To jest takie dosyć a, surowe czytanie. Surowe dlatego, że ono pokazuje, jak um, wiele jest tutaj możliwości. Jak wiele można zrobić. Jak dobrze coś się może zakończyć. Jak to nie musi was gnębić od środka, no nie? Dobra, anielskie przesłanie dla Panny. Co macie wiedzieć, usłyszeć? Poświęcenie. Anielska mądrość przypomina ci, że kiedy snujesz wizję, nie ulegając zwątpieniu i nie zbaczając z obranej drogi, wizja ta musi pomyślnie się urzeczywistnić. Dąż wytrwale ku spełnieniu swojej wizji. Koncentruj każdą myśl, słowo i czyn na tym, aby osiągnąć wymarzony cel. Nie ma nic potężniejszego od skumulowanej energii. Anioły z pewnością zauważył czysty blask twojego poświęcenia, czy to w związku, w pracy, podróży, czy też w czymkolwiek innym w twoim życiu. Pamiętaj, aby poprosić anioły o pomoc. Jeśli twoje intencje służą najwyższemu dobru, anioły z pewnością ci pomogą. Afirmacja. Jestem wierny swoim wizjom. Bądźcie, kochani, wierni. Pod spodem jeszcze mamy synchroniczność, synchroniczność, więc jeżeli jakieś sytuacje wydarzą się, jeżeli macie ochotę, to sobie zatrzymajcie ekran i przeczytajcie. Ja już nie będę tego czytać. Jeśli jakieś sytuacje wydarzą się, prawdopodobnie w tym grudniu ma to większe znaczenie, że dzieje się to akurat teraz, akurat z tą osobą i, i, i bierzcie to jako pewne znaki. Dzięki bardzo za Wasz czas i uwagę. Będę bardzo wdzięczna za zostawienie łapki w górę, subskrypcji, pomoc mi w tym rozkręcaniu algorytmu, żeby on działał, żeby filmy były proponowane dla widzów, wyświetlane. Jest to, to już nawet nie jest uprzejmość, jest to konieczność, po prostu kanał zanika, kiedy odbiorcy nie reagują, kiedy nie zostawiają komentarzy, nie zostawiają tych łapek, nie subskrybują, nie klikają tych dzwoneczków i tak dalej. Tak działa, tak jest skonstruowana ta platforma. Dlatego będę bardzo wdzięczna, jeżeli zechcecie zostawić coś po sobie. Buziaczki, pa pa. Wspaniałego grudnia.